Hej, dzień dobry Wam wszystkim w kolejnym filmie. Dzisiaj znowu jest vlog. E, tyle co się wykąpałam, ubrałam, będę suszyć włosy i leciała, będę lecieć na spotkanie e, z Maritą z kanału Cicha Woda. <clears throat> Jestem e, strasznie zmęczona, e, bo miałam mały maraton w pracy, ale e, widzicie tutaj e, jakąś zmianę, w sumie dwie, bo po pierwsze jesteśmy w, e, w nowym miejscu i o tym Wam poopowiadam później, bo ile mam czasu? Mało. Za mało mam czasu, żeby, żeby o tym opowiadać. A po drugie, chyba widzicie, że e, więcej za mną widać. Nie ma już takich e, vlogów, <laughs> tylko jest troszeczkę dalej. Dlaczego? E, bo kupiłam sobie tripoda i trzymam go po prostu za te nóżki. E, mam nadzieję, że no, mm, będzie to lepsze rozwiązanie. E, dziękuję Martynie, zdaje się, za e, podpowiedź, bo w sumie ja nie wiem, jakoś na to nie zwracałam uwagi. Em, no, a, a tutaj wy bardziej jakby, no, no jesteście widzami, więc wiecie, co wam się podoba, co mogłabym ulepszyć, więc jestem bardzo otwarta na takie rzeczy, więc piszcie, piszcie, jak coś chcecie nowego, żebym dodała, żebyście zobaczyli. Jeśli będę mogła to dodać, to jak najbardziej to zrobię. Więc, a nos mnie swędzi po prawej stronie. Co to znaczy? Będę się z kimś witać chyba, tak? A po lewej na pieniądze, czy odwrotnie? Nie, <laughs> nie pamiętam, ale jakiś tam przesąd był. Ogólnie to jestem jednocześnie szczęśliwa i trochę załamana, ale o tym Wam opowiem później. Yy, I co? I może troszeczkę sobie posprzątamy, coś porobimy. Pokażę Wam jeden zarąbisty przepis, który rok temu yy, zaczęłam robić, tworzyć z przepisu Cruelty Free Ann. Cudo. Więc życzę Wam cudownego dnia.
Ja już wróciłam. Mm, herbatka różana w Badzian Cafe jest taka. W ogóle patrzcie, co tu mam. Dostałam od mojego brata. To jest agat. Agat czerwony. Muszę sobie powiesić pranie. <clears throat> Ogólnie możecie tu widzieć drugie rzeczy, drugie łóżko i w ogóle, bo ten pokój jest dwuosobowy i w ogóle masakra. Siądę sobie i wam poopowiadam, bo jestem załamana znowu. Ja sobie już myślałam, jak sobie ułożę ten pokój, bo miałam obiecane, że jeśli dopłacę trochę więcej co miesiąc, to będę miała ten pokój dla siebie. Nie dadzą mi drugiej osoby. I ten pokój jest ogromny i teraz jest taki pogłos, bo drugie łóżko nie ma materaca i tak dalej. <clears throat> I miałam plany, żeby sobie połączyć te dwa łóżka, żeby sobie kupić taki, wiecie, fotel, co ma podnóżek, żeby sobie czytać książki, żeby o tam, czekajcie, bo ja teraz nie widzę, o tu, żeby sobie na jednej półce poustawiać książki, na przykład na tej, nie? Na tej sobie poustawiać kamienie i zrobić taki <clears throat> jakby ołtarzyk. Nareszcie sobie poustawiać kwiatki i sobie tak odwrócić i tutaj postawić fotel i zrobić z tego tło do nagrywania <laughs> filmów i w ogóle. To łóżko sobie połączyć z moim.
Ech, dużo miałam planów. I wyszło jak zawsze, będę musiała sobie coś innego znaleźć, więc kolejny stres, kolejne rzeczy. Już mam dość normalnie, ale dobra. Chcę po prostu sobie znaleźć miejsce na ziemi i tak. Karetka. Policja, nie wiem, karetka chyba. Chcę sobie znaleźć w końcu miejsce na ziemi, wiecie? I sobie już wszystko zorganizować tak. Nie chcę mieć dużo więcej rzeczy, tylko zawsze marzyłam o takim fotelu, a że to jest tak ogromna ilość miejsca, że no fajnie by było coś jakoś tą <laughs> lukę zapełnić, bo chcę sobie stworzyć moje miejsce na ziemi, chcę sobie stworzyć mój zakątek, gdzie będę miała moje rośliny, będę miała moje kamienie, będę miała taki wszystko po swojemu, na ile się da, z czyimiś meblami i ogólnie bez jakichś <laughs> remontowych spraw, ale chciałabym już, naprawdę już jestem zmęczona takim tułaniem się wszędzie i zmienianiem co chwilę. Chcę osiąść, mam taką potrzebę właśnie, żeby osiąść na jakiś czas. Rok, dwa, trzy, nie wiem ile, ale żeby być w jednym miejscu, żeby być w czymś stabilnym. Więc trzymajcie kciuki, żeby się udało. I znowu coś jedzie. No, mieszkam prawie na rynku i, i tak to jest. Ostatnio o pierwszej w nocy słyszałam za oknem, którego nie dało się zamknąć, bo było gorąco jak cholera. O pierwszej w nocy jakiś chór se ćwiczył kolendy. Bardzo głośno. No. Więc są plusy i minusy. Ja widzę więcej plusów, ale zależy od osoby. Idę się na chwilę położyć, bo dzisiaj jest tak śpiący dzień, jestem tak zmęczona, że masakra. Poczytam sobie jakąś książkę, poczytam sobie, wiecie co sobie poczytam? Alchemię numerologiczną na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, który zaczyna się z pe-, pierwszą pełnią, e, wrześniową. Chyba to jest dwudziesty czwarty albo dwudziesty piąty września. E, jestem numerologiczną ósemką i będę czytać, co mnie czeka w nadchodzącym roku. Jaram się strasznie i, i, i mam nadzieję, że to przeczytam i że będzie dobrze, że będzie, że ten rok będzie taki. Mam Wam jeszcze jedną ważną rzecz do przekazania, bo ostatnio się bawiłam i posegregowałam playlisty. Filmy z playlistami, niektóre pokasowałam, niektóre dodałam.
Bo zauważyłam, że no dobra, jest playlista minimalizm, ale praktycznie wszystkie filmy tam pasują. Więc dobra, ona zostaje, tak, ale podzieliłam na przykład, um, kurczę, teraz nie <laughs> pamiętam, które już były, a które nie, ale na przykład zrobiłam e, playlistę pogadanki, e, gdzie no tak jak ostatnie filmy o tym, o, o byciu grubym e, ta, e, nakręciłam i tam właśnie e, dałam. I różne takie pogadanki, które no nie są związane z minimalizmem, ale które są ważne i które Wam się też podobają, więc łatwiej je znaleźć. Mamy ekstremalny minimalizm, minimalizm porady, bo tutaj jeszcze moje minimalizowanie i organizowanie i to chciałam bardzo podzielić, żebyście mogli znaleźć, jeśli chcecie właśnie moje odczucia, moje jakieś pokazywanie tego, co mam, jak minimalizuję, jak organizuję swoją przestrzeń, to możecie sobie wejść w playlistę, a jak chcecie typowo porad, no to też możecie wejść sobie w playlistę. Zrobiłam osobną playlistę, bo i była już playlista budżet i oszczędzanie, ale usunęłam z niej filmy o no-spendach i zrobiłam nową playlistę z no-spendami, z filmami o no-spendach. Co jeszcze tutaj tydzień z minimalizmem dla początkujących był, vlogi, zrobiłam playlistę z vlogami, dodaję tam sobie już normalnie filmy, podcasty, no i tyle. No i myślę, że fajnie to podzieliłam, bo były tam jeszcze playlisty z, um, z czym? Z samorozwojem i takie rzeczy, ale mało było filmów na ten temat i ogólnie cały mój kanał jest o samorozwoju, no bo minimalizm jest e, pewnego rodzaju rozwojem naszym, więc e, no uznałam to z perspektywy czasu już za niepotrzebne i zrobiłam takie playlisty, które według mnie na chwilę obecną będą się bardziej e, wpasowywać, więc lećcie, e, zobaczcie sobie, może jakieś filmy Was ominęły e, i dajcie znać, jeśli macie pomysły, jak mogłabym jeszcze bardziej mm, to rozgraniczyć i jakie playlisty powinnam dodać, patrząc na e, to, jakie filmy nagrywam.
To jest ta pasta, o której mówiłam wcześniej i tutaj dodałam do przepisu pieczarki, a tak to mają brokuł, który się bardziej <laughs> rozgotował. I to są, to jest makaron z sosem z nerkowca, ze śmietanką z nerkowca i właśnie co tam jest jeszcze? Cebulka, brokuł i pieczarki i płatki drożdżowe i jest przepyszny, musicie spróbować, idźcie na profil Cruelty Free Ann.
Dzień już dobiega końca. Tutaj yy, grzeje się moja lampka solna. Yy, pewnie widać jej pomarańczowy odcień, ale jest ładny. <laughs> Więc go sobie zostawiam. Chciałam się Was zapytać, czy ktoś z Was jest, yy, miał jakieś doświadczenie w otwieraniu małych biznesów, w otwieraniu swoich biznesów yy, i czy by mi nie użyczył trochę pomocy? E, nie porozmawiał ze mną kiedyś jak, co, gdzie i w ogóle, jak to się odbywa. Byłabym bardzo wdzięczna. Dajcie znać, jeśli, e, jeśli coś takiego miałyście, mieliście styczność z czymś takim. E, no, bo myślę nad czymś <laughs> wyjątkowo intensywnie i już naprawdę tak, no na poważnie, to nie są już e, jakieś marzenia. Oczywiście, no nie mówię, że nie wiem, chcę zarabiać nie wiadomo ile i tak dalej, raczej to <clears throat> na chwilę obecną jako jakaś dodatkowa forma zarobku, coś takiego, więc mm, <laughs> zobaczymy, czy, czy to się uda w ogóle. Na razie chcę wiedzieć, co i jak tam <clears throat> się odbywa. Tracę już głos, jestem strasznie zmęczona. Dzisiejszy dzień mm, naprawdę wyspałam się, bo spałam chyba dziesięć godzin, ale ten dzień jest tak śpiący, że dawno nie czułam się tak zmęczona. I koło siódmej, tak po siódmej to już <laughs> myślałam, że pójdę w kimę normalnie i sobie zrobię em, siestę, ale się zmusiłam i jednak tego nie zrobiłam, bo jakbym usnęła i zrobiła sobie siestę, to potem to bym poszła spać, nie wiem, chyba gdzieś o drugiej, trzeciej, a tak to e, <clears throat> może pójdę jakoś koło północy spać, więc <laughs> to będzie fajnie. I czytam sobie teraz e, Alchemię na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i na razie jestem zachwycona tym, jak dziewczyny, w sumie Dora chyba, Jezu, nigdy nie, nie pamiętam. Dora. Tak. Jak Dora to wszystko opisuje i w ogóle kocham te dziewczyny, naprawdę to, co robią, to jest super ekstra i wiem, że no nie dla wszystkich to jest i, i ja to rozumiem, ale tak samo jak, nie wiem, wy macie inne życie, typu macie rodzinę, dom, dzieci, chcecie zostać w Polsce, ja nie, nie mam dzieci, nie chcę raczej mieć dzieci. W przyszłości planuję też wyjazd gdzieś za granicę, jeśli się uda. Ym, To tak samo proszę podejdźcie do tego, że mnie nie interesuje już religia katolicka, chrześcijańska czy jakakolwiek inna na dany moment i chcę pójść swoją drogą, chcę doświadczać, chcę próbować różnych rzeczy, <laughs> bo religię katolicką przez wiele lat mojego życia próbowałam. I to naprawdę, no dobra, jako dziecko, no to się nie wie, nie ma się nic w głowie. Ale potem naprawdę starałam się to zrozumieć, starałam się cokolwiek wynieść z tego i, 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 i zgłębić moją wiarę, bo w pewnym momencie przeszkadzało mi to, że moja wiara nie jest silna, nie jest głęboka. Ale potem doszłam do takiego <laughs> punktu, gdzie nie potrzebuję tego w ogóle, chcę się od tego odciąć i iść swoją drogą, doświadczać, próbować nowych rzeczy. I takimi właśnie rzeczami jest teraz dla mnie astrologia, numerologia trochę, ogólnie ezoteryka też, mitologię bardzo lubię zgłębiać i <laughs> nie mówię od razu, że wierzę w wielu bogów, ale teraz patrzę na to nie jako na bajki, tylko jako na coś, w co naprawdę ludzie wierzyli, co kultowali, kul, kultywowali, <laughs> tak? Co było ich prawdziwą religią. I tak samo my możemy teraz właśnie, e, nie wiem, śmiać się z tych ludzi, o, że wierzyli w jakiegoś Zeusa, coś tam, coś tam. Ale <laughs> no inni ludzie mogą się śmiać, że no sorry, ty wierzysz w jakiegoś Jezusa albo w jakiegoś Boga, w ogóle o co biega. Więc <laughs> warto podejść do wszystkiego tak na luzie, tak bez osądzania. I dobra, ja wierzę w to, co wierzę i moja wiara jest silna i, i mam takie wierzenia, a nie inne, ale to nie znaczy, że to jest jedyna do, dobra droga i słuszna i wszyscy muszą w to wierzyć, a cała reszta to idioci. No nie, więc yy, proszę uszanujcie to, ja też yy, jakby coś, czymś tam się dzielę a propos właśnie vlogów i tak dalej, z takimi rzeczami, ale no, no ciężko tego nie robić, skoro to jest część mojego życia. A wy, no jakby też częścią waszego życia jest na przykład katolicyzm i to jest okej. I no, nie, nie robię z tego kanału jakiegoś ezoterycznego kanału, tylko dalej to jest minimalizm, ale e, Jak poruszam właśnie <laughs> takie rzeczy, daily vlogi, jakieś, no mój lifestyle taki szeroko pojęty, no to chcę takie rzeczy wciskać, no bo no nie oszukujmy się, to jest część mojego życia i minimalizm nie jest moją codziennością i nie myślę o minimalizmie codziennie. On już tak wszedł mi w krew, on już tak się zadomowił u mnie, że on jest trochę taki niewidzialny, a takie ezoteryczne rzeczy, rytuały, jakieś, nie wiem, magia kamieni, która mnie kręci okrutnie, astrologia. I ja ciągle zgłębiam o tym wiedzę i to jest obecne w moim życiu na co dzień i bardzo często, bardzo dużą część mojego życia pochłania. Więc yy, dajcie znać, dajcie znać w ogóle, jaka jest wasza religia? Może niekoniecznie religia, jakie są wasze wierzenia? Fajny by to był temat na dyskusję, na rozmowę, nie kłócenie się, ale dlaczego wierzycie w to, w co wierzycie? Czy są osoby tutaj na tym kanale, które tak jak ja zajmują się ezoteryką? Czy są tutaj osoby, które może są ateistami, albo buddystami, muzułmaninami, albo ewangelikami, a nie katolikami? Dajcie znać, bo to jest mega ciekawe. Ja się z Wami żegnam, całuję Was mocno i żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa!